Zaczynając od początku, porównanie z naszą klasą są cykle życia produktów. Nasza klasa miała jeden jasny cel. Spotkać ludzi z naszej klasy. Świetnie, spotkaliśmy ich po dwudziestu latach. Pierwsza wizyta w knajpie, druga wizyta w knajpie, trzecia, Jezu, nie mogę się na nich patrzeć. Tak było, mamy kilka szkół w życiu, kilka klas. Tam portal miał jasno określony cel. Dla ludzi młodszych był lepszy, no bo jesteśmy teraz w szkole, mamy klasówki, na tego typu rzeczy. Platforma komunikacji narzucająca nam temat. Facebook jest czymś bardziej otwartym. Facebook, Facebook jest tym, czym chcemy, żeby był. To, co powiedział kolega, tworzymy aplikację, więc ja wykorzystuję Facebooka zupełnie inaczej niż na przykład nastolatek, który głównie gra, spotyka się ze znajomymi. Ja wchodzę, już nie mogę powiedzieć, czego myślę, bo połowa moich kontaktów to kontrahenci. Podglądam konkurencję, obserwuję serwisy branżowe, nowości i te kilka marek, które naprawdę mnie interesuje, bo jestem fanem ich. Facebook się rozwija. Facebook daje nam cały czas nowe rzeczy. Użytkownicy w internecie nie lubią, jak coś im się zmienia i każda zmiana gdziekolwiek jest zawsze Jezu, dajcie nam stare, stare było lepsze. Po jakimś czasie doceniają to nowe, natomiast Facebook ewoluuje. Facebook cały czas dołącza nowe, nowe produkty. Właśnie teraz dołączy te miejsca, dołączył bazę handlu internetowego. Facebook, co ciekawe, ma indywidualne podejście do części krajów. Polska, jesteśmy zawsze inni, jesteśmy o tyle wyjątkowi, że nie mamy na przykład, mamy Allegro, a nie inny, inny system aukcyjny. Mamy Gadu Gadu, Skype długo musiał przejść naprawdę drogę, żeby się przebić. Lubimy używać swoich produktów, jesteśmy bardzo homogeniczni jako naród. Facebook zauważył to i do spraw rozwoju Facebooka w Polsce jest dedykowany menadżer. Jest kilka krajów na świecie, które różnią się. Są to najczęściej różnice językowe. Na przykład Facebook przez wiele lat nie mógł przebić się w Polsce, bo była nasza klasa, nie mógł przebić się w Brazylii, bo tam wcześniej Orkut, mało znany serwis społecznościowy Google'a, w Brazylii tylko odniósł sukces. Facebook, jeśli gdzieś nie może się przebić, zatrudnia dobrych fachowców i skupia się na tym problemie i rozwija go. Więc myślę, że cykl życia produktu Facebooka na pewno będzie dłuższy. I czy uda im się zrobić to, co w Stanach, że internet w internecie, gdzie ludzie do połowy serwisów poza Facebookiem logują się już loginem Facebooka i tak naprawdę używają tego jako internetu w internecie. To jest pytanie, jak to się rozwinie. Wszystko na razie zanosi się na to, że niestety Facebook może być hegemonem na miarę Google'a.